Manchester United to drużyna, która od odejścia Sir Alexa Fergusona nie jest tym samym zespołem. Ratować sytuację próbowało już wielu menadżerów. Jose Mourinho, Louis van Gaal, David Moyes, Ralf Rangnick, ale wszyscy wiemy, jak ta historia się skończyła. Manchester United to jest obecnie cień swojej drużyny sprzed dekady. Zmienić to jednak może Erik ten Hag. Erik ten Hag, którym dzisiaj będę ja. Bo chyba wszyscy się zgodzą, że dla dobra piłki nożnej, dla fana każdego Premier League, najlepszą informacją by był powrót Manchesteru United do swojej świetności sprzed lat, żeby ta rywalizacja znowu wróciła do tak legendarnego poziomu jak kiedyś. Zadanie to jednak nie jest łatwe, ale dzisiaj, podobnie jak w odcinku, w którym naprawiłem reprezentację Polski, dzisiaj spróbujemy naprawić Manchester United. Cześć siemanko, ja jestem oczywiście n3jxiom, wy oglądacie kanał, hmm, też n3jxiom i mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodoba. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, zostawcie komentarz, jak myślicie, jakie jeszcze drużyny można by naprawić. A teraz zapraszam do odcinka. Jak sami zapewne widzicie, partnerem dzisiejszego odcinka jest Intel i Asus. Nie tak dawno temu otrzymałem do testów laptopa od firmy Asus. Jak zapewne dobrze wiecie, ostatnio kursuję między różnymi miastami. Bolesławiec, Wrocław, Warszawa, a także jakieś wyjazdy związane z wydarzeniami sportowymi, więc potrzebny jest mi mobilny, ale naprawdę konkretny sprzęt. I niewątpliwie takim jest dokładnie ten Asus T U F Gaming F piętnaście. Wyśmienity ekran o częstotliwości odświeżania stu czterdziestu czterech herców i powiem wam, że w grze widać kosmiczną różnicę. Porównując płynność tej Fify do tej, w którą grywam na co dzień, no nie ma porównania. A to jest oczywiście dobry znak dla tych wszystkich zainteresowanych grą w nadchodzące Fify na laptopach, ponieważ ma być wprowadzony crossplay. Laptop ma preinstalowanego Windowsa jedenaście, najnowszy, najświeższy system. Dodatkowo w grach sprawdza się DirectX dwanaście, Auto H D R i Direct Storage.
A użycie procesora Intel Core i pięć jedenastej generacji tworzy z tego laptopa naprawdę
mobilnego potwora, którym możecie zarówno pracować, jak i przede wszystkim cieszyć się rozgrywką na najwyższym poziomie. Tak więc teraz, gdy jako Erik ten Hag przyjmiemy Manchester United, spróbujemy poprowadzić ich do zwycięstwa w Lidze Mistrzów i do powrotu na prawowity tron. Czy to jest realne? Hmm, no kto wie. Się okaże. Tak więc rozpoczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. Może najpierw jakiś pierwszy szybki rzut oka na kadrę meczową, bo to jest bardzo ważne. Jadon Sancho, świetna, wyśmienita forma, bardzo dobrze. Cristiano Ronaldo, no niestety ten jego overall będzie teraz już spadał na łeb, na szyję, bo Portugalczyk ma już osiemdziesiąt osiem punktów overalla. A co dopiero będzie się działo dalej? Ale tak czy siak z usług potężnego Ronaldo będziemy sobie korzystać. Do tego Anthony Elanga. Tutaj chciałbym, żeby trochę bardziej się rozwinął ten zawodnik. Mamy ładnie ogarnięty środek pola. No na pewno jest tutaj pewne pole do popisu, jeżeli chodzi o poprawę tego zespołu, jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli chodzi o czystki, bo one są bardzo ważne. Trzeba zrobić w Manchesterze Czystki. Pierwszą rzeczą oczywiście jest przywrócenie z wypożyczenia Donny'ego van de Beeka, ale do Donny'ego van de Beeka przydałby się jeszcze jeden Holender. Czas sprowadzić tego zawodnika, z którym Erik ten Hag współpracował w Ajaxie i z którym swoją drogą jest bardzo głośno łączony teraz Manchester United, z powrotem właśnie do tego klubu. Ale trzeba w United też odrobinę nareperować finanse. A tym samym pierwsze wzmocnienie stało się faktem. Frenkie de Jong pojawia się na Old Trafford. A co do samych czystek, moi drodzy, Harry Maguire, do widzenia. To samo się tyczy Anthony'ego Martiala, Alexa Tellesa, Diogo Dalot to też raczej nie jest zawodnik na taki klub jak Manchester United. No i proszę, po naszych zawodników wystawionych na listę transferową natychmiast zgłosiły się kluby. Co do zawodników, którzy niewątpliwie przydaliby się w tym składzie, uważam, że na tu i teraz jest potrzebny obrońca z prawdziwego zdarzenia. Być może też jakiś pomocnik, który ułatwiłby nam nieco rotację. No i trzeba się też powoli, powoli rozglądać za ewentualnym następcą dla Cristiano Ronaldo. Wenecja chciałaby wykupić Phila Jonesa. Ja jak najbardziej chciałbym oddać im Phila Jonesa. Mimo iż szanuję tego zawodnika, naprawdę bardzo szanuję tego piłkarza, uważam, że jest defensorem takiego starego typu. Chłop nie bał się wstawić głowy tam, gdzie niektórzy by nie wstawili nogi. Wypożyczenia, transfery, ale także raporty dotyczące potencjalnych zawodników, takich jak Fode Fofana z P S V Eindhoven, Noni Madueke i zresztą, jak sami widzicie, wysłałem specjalnie skauta właśnie do Eredivisie, żeby tutaj wyszukiwać tych najlepszych perełek. Co do Premier League, tutaj raczej będę wam pokazywał, jak sobie poradziliśmy w całym miesiącu. Nie będę się skupiał bezpośrednio na danych spotkaniach, ale jednak chciałbym dać szansę zadebiutować teraz Frenkiemu de Jongowi i Van de Beekowi. Jak widzicie, ten duet tutaj wrócił i zobaczymy, jak poradzą sobie w pierwszym meczu z Bournemouth i wygrywamy trzy do jednego. Lindelof, Ronaldo i jeszcze raz Ronaldo. Nasz scout zaproponował nam Wiktora Osimhena albo Goncalo Guedesa i powiem tak, i jedna i druga opcja wydaje się być interesująca. Zaobserwujemy sobie Goncalo Guedesa, no widzimy, na co stać Wiktora Osimhena już tu i teraz i jest jakaś oferta z Sewilli. Ale może ten Guedes byłby lepszą opcją jako ten napastnik na przyszłość? Mamy końcowe raporty dotyczące kolejnych potencjalnych zawodników, a także informacje o tym, że Garnacho został sprzedany, Telles, przepraszam, Garnacho wypożyczony, Telles sprzedany, a ci zawodnicy to Lutsharel Geertruida, a także Jurrien Timber. Zatem dogadani! Jurrien Timber na trzy lata zawodnikiem Manchesteru United. Nasza niderlandzka kolonia kontynuuje swój rozwój. Do Timbera dołącza Lutsharel Geertruida. Powoli, powoli się odkopujemy z tej niebrawości i ja nie ukrywam, preferuję Timbera w pierwszym składzie, który mam wrażenie, że pod batutą Rafaela Varana wyrośnie na rasowego defensora. Natomiast Geertruida spokojnie, on swoją szansę jeszcze dostanie. Mamy tutaj Arona Wan-Bissakę i to on będzie póki co tym nominalnym zawodnikiem. No i pięknie, zwycięstwo z Chelsea dwa do jednego, Bruno Fernandes i Elanga. A Lakaka jeszcze w Chelsea, joty zdradziecki. Końcowy raport dotyczący Jorbe Vertresena.
Też wygląda ciekawie ten zawodnik. Ale też swoje kosztuje. No zastanawiam się, czy Noni Madueke... Nie no, Noni Madueke wydaje się być lepszą opcją, tylko że on jest też dużo droższy. A z drugiej strony mamy Anthony'ego Elangę. Na obecną chwilę na pewno nie jest to piłkarz takiej rangi jak wspomniany już wcześniej Victor Osimhen. Ale my patrzymy trochę bardziej perspektywicznie. I taką perspektywą będzie właśnie wspomniany Portugalczyk, tym bardziej, że Osimhen już zamienił klub na Sevillę, dlatego my spróbujemy ukraść Guedesa z Walencji. Pierwszy miesiąc w Premier League bez porażki. Szkoda tego potknięcia z Brightonem, ale wygląda to naprawdę sympatycznie. Ostatni dzień okna transferowego to ostatnie chwile na jakiekolwiek ruchy na rynku. I zobaczmy. Mamy ofertę transferową za Van de Beeka i tego nie zaakceptuję. Myślę, że możemy tę ofertę zaakceptować i ewentualnie zlecić naszemu agentowi negocjacje kontraktowe z tym piłkarzem, bo my cały czas tutaj szukamy tego Guedesa, czy uda się nam go ściągnąć, czy też nie. Goncalo Guedes może do nas przejść za czterdzieści osiem milionów funtów, akceptuję to, moi drodzy, i zatem czas czmychnąć, bo Napoli, widzicie, Napoli straciło Osimhena, chce znaleźć dla niego zastępstwo, substytut, substytut. My musimy teraz jak najszybciej tego Guedesa podpisać. Trzeba to zrobić natychmiast. Zatem podsumowując nasze nabytki: Goncalo Guedes, Noni Madueke, Lutsharel Geertruida, Jurrien Timber oraz Frenkie de Jong. Mocno niderlandzko się zrobiło, ale no nie bez powodu pomarańczowi są jednymi z największych potęg w futbolu. Symulujemy zatem kolejny miesiąc. Z niewiadomych przyczyn ten Manchester United gra w Lidze Konferencji, a nie Lidze Europy, mimo iż skończyliśmy poprzedni sezon na odpowiadającej pozycji Lidze Europy. Cały czas walczymy tutaj z wypożyczeniem młodzieży, żeby rozwijać następne pokolenie Czerwonych Diabłów. A w październiku przed nami pucharowe starcie z Manchesterem City. Jak widzicie, niesamowicie szybko to wszystko się symuluje. To jest wszystko oczywiście za sprawą procesora Intel Core i pięć. Naprawdę ekspresowe tempo. Zresztą cała gra porusza się w mgnieniu oka. Nie widziałem jeszcze takiej płynności w FIFA. No i piękne informacje. Erik ten Hag wyróżniony nagrodą menedżera miesiąca w Premier League. To jest naprawdę bardzo dobra informacja. Wrzesień poszedł perfekcyjnie, a Madueke uda się na dwuletnie wypożyczenie do Milanu. Wykupaliśmy tak utalentowanego zawodnika, ale wiedząc, że nie jesteśmy w stanie teraz mu zagwarantować gry, umiejętnie po prostu chcemy go wypożyczyć do innej ligi, w której te minuty będzie raczej miał. Myślę, że to bardzo dobre rozwiązanie. Moi drodzy, Manchester United dwadzieścia pięć punktów na koncie po dziesięciu kolejkach. Wow! Listopad rozpoczynamy od pojedynku z Bodo Glimt, który oczywiście wygrywamy. Tak samo mecz z Brentford, teraz wyjazdowe starcie z Manchesterem City. Dobry remis, kolejne starcie w Lidze Konferencji, porażka niestety z Wolverhamptonem. Wielka szkoda, że tak się nam przytrafiła porażka w tym momencie. Czas zatem, moi drodzy, przesymulować ten mecz, gdzie gramy z Burnley. Jak widzicie, tutaj skład jest ustawiony naprawdę, naprawdę potężnie. Rozwijają się ci zawodnicy, którzy mieli się rozwinąć, jak chociażby Frenkie de Jong czy Jurrien Timber. Wszystko zmierza w dobrą stronę. Szkoda tylko, że Cristiano Ronaldo niestety już jest oceniony zaledwie na osiemdziesiąt siedem punktów overalla, ale i tak wygrywamy. Ależ intensywnie wygląda grudzień jako ten ostatni miesiąc przed oknem transferowym, kiedy definitywnie wypożyczymy niektórych piłkarzy.
Wygląda to naprawdę nieźle. Wygrywamy z Leicester, kolejny pojedynek, o, tym razem przegrany w Lidze Konferencji, ale teraz jest gęsto. Wygrana z Arsenalem, wygrana z Liverpoolem. To się nie zdarzyło Manchesterowi United w zeszłym sezonie. Oni byli upokorzeni przez The Reds. Z Middlesbrough po raz kolejny wygrywamy. No moi drodzy, miesiąc perfekcyjny. Za grudzień też należy się nam nagroda menedżera miesiąca. W sumie na krótki okres możemy wypożyczyć też i Elangę. Fred do Juventusu za dwadzieścia cztery bańki, jestem w stanie się na to zgodzić. Trzeba zatem znaleźć jakiegoś środkowego pomocnika do rotacji w miejsce Freda. Albo i dlaczego w miejsce Freda? Może lepiej zainteresować się kimś, kto mógłby wzmocnić nasz zespół. Tak jak Ruben Neves. Oj, transfery pomiędzy Liverpoolem a Manchesterem United na pewno odbijają się szerokim echem, ale spróbujemy złożyć na razie nie jakąś zwariowaną ofertę. osiemdziesiąt baniek, co powiecie na to? Chcą sto dwadzieścia, panie Klopp, aż tyle? To nie. Co wy na to? Kolejny Portugalczyk? Tak jest, moi drodzy. Portugalsko-holenderska kolonia zwiększa się. W miarę suchą stopą przebrnęliśmy przez to okno transferowe. Jest okej. Chelsea chce kupić Cristiano Ronaldo, a więc te plotki są prawdziwe. Nie, no nie, nie, Chelsea. Tego to nie. Luty symulowany z prędkością światła, jak sami widzicie, to naprawdę, powiem wam szczerze, że robienie symulowanych karier na tym laptopie ma sens. A po wyjściu z grupy Ligi Konferencji trafiliśmy na Walencję w pucharze, na Manchester City, który pokonujemy trzy do zera i Liverpool na wyjeździe trzy jeden. Stworzyłem potwora. No i pięknie, Ruben Neves już rozwinięty na osiemdziesiąt siedem, czyli w sumie taki poziom, jaki aktualnie prezentuje Ronaldo. To jest trochę szokujące, bo wiem, że Ronaldo daje nam w rzeczywistości dużo więcej. I kolejna nagroda menedżera miesiąca. W kwietniu Olympiakos, z którym przegraliśmy. Odpadamy z Ligi Konferencji. No jak to jest możliwe? No dobrze, to jest tak możliwe, że ja po prostu chciałem się skoncentrować na Premier League. Są ważniejsze puchary, nie trzeba było przemęczać zawodników, dokładnie tak. I kolejna nagroda dla menedżera miesiąca, coś pięknego. Czas na finał F A Cup, do którego dobrnęliśmy, dostaliśmy się i będziemy tam rywalizować z Wolverhamptonem. Moi mili, ten mecz chciałbym zobaczyć z bliska. Ustalmy zatem skład na mecz finałowy. Myślę, że musi tutaj zagrać od pierwszej minuty Cristiano Ronaldo. No szczerze mówiąc, chyba wyjdziemy naszą najmocniejszą ekipą. Lindelöf swoją drogą rozwinął się też na osiemdziesiąt trójkę. To całkiem pozytywne zaskoczenie. No moi drodzy, taki skład, jaki widzicie na załączonym obrazku. Ruben Neves rywalizuje przeciwko swoim nie tak dawnym kolegom z Wolverhamptonu, ale wygrywa! Manchester United, Bruno Fernandes dwukrotnie, Frenkie de Jong, Guedes zmienia Ronaldo, wygrywamy. F A Cup jest Manchesteru United.
W końcu mamy puchar. A co do ligi, moi drodzy? Manchester United chyba wygrywa Mistrzostwo Anglii. Co jest grane? Przesymulujemy mecz z Burnley. Tutaj możemy akurat zrobić pewną rotację, niech wejdzie Gonzalo Guedes od pierwszej minuty, tak samo Donny van de Beek może zamienić Nevesa, Timber zostanie tutaj, Geertruida. Zagrajmy takim składem, moi drodzy, gramy na Old Trafford i... A, i, i przegrywamy. Ale i tak mamy mistrzostwo, moi drodzy! Wyprzedzamy o siedem punktów przed ostatnią kolejką Manchester City. Trzeci jest Liverpool, czwarty Tottenham. Coś nieprawdopodobnego, ale to się stało faktem. Manchester United w pierwszym sezonie pod wodzą Erika ten Haga wygrywa F A Cup i Premier League. dziesięć punktów przewagi nad drugim Manchesterem City. Zatem nasz pierwszy sezon kończymy z następującą kadrą, której wyniki są naprawdę imponujące. Sami widzicie tutaj overale tych najważniejszych piłkarzy, naszych nowych transferów, które wpasowały się w ten zespół naprawdę, naprawdę nieźle. Piłkarzy, którzy są wypożyczeni, tak jak Anthony Elanga, który w Wolfsburgu naprawdę rozwinął skrzydła. Najwięcej spotkań rozegrał u nas Frenkie de Jong. Bramek najwięcej strzelił Bruno Fernandes, drugi był Jadon Sancho, natomiast co do asyst, tych najwięcej miał Frenkie de Jong po raz kolejny, a David De Gea zachował siedemnaście czystych kont. Co jest grane? Po wygranym tytule mistrzowskim nagle Rashford mi mówi, że chce odejść, bo się nie czuje tutaj dobrze? No niech będzie w takim razie. Marcus Rashford do Atletico Madryt. Lepsze to niż sprzedaż do Liverpoolu, co? Zatem czas rozpocząć sezon dwa. No powiem szczerze, naprawianie Manchesteru United trwa zdecydowanie szybciej niż naprawianie reprezentacji Polski. Może tym bardziej jest tak zagadkowy ten brak formy Manchesteru, skoro na papierze wszystko wygląda, jakby grało ok i FIFA też interpretuje tą drużynę, jakby tutaj mua, tak grało. Zatem skoro nie mamy już Marcusa Rashforda, trzeba jakoś wykombinować, jak to naprawić. <laughs> Barcelona chce odkupić Frenkiego de Jonga za dwieście milionów. Sprawdźmy, jakie mamy cele na ten drugi sezon. Moi drodzy, mamy informację o ściągnięciu co najmniej trzech piłkarzy w wieku poniżej dwudziestu lat. W ciągu dwóch sezonów daj jednemu juniorowi. Ekspozycja marki. Wyzys- wymagamy uzyskania dziesięciu meczów bez porażki. Ściągnij trzech spośród najlepszych piłkarzy świata. Zarząd domaga się konkretnych transferów. A ja chciałem stawiać na rozwój młodzieży, a ci mi każą ściągać najlepszych piłkarzy na świecie. O kurde, moi drodzy, Riyad Mahrez jako wolny zawodnik. Skoro Manchester City Mahreza nie chce, to chce go Manchester United. Idealny, idealny zawodnik, żeby teraz właśnie ta cała przemiana pokoleniowa miała miejsce. No i stało się. Riyad Mahrez akceptuje kontrakcik. Witamy pięknego Algierczyka. Ej, ja naprawdę chcę ten puchar wygrać. Ja wiem, że to jest tylko tarcza dobroczynności czy tam wspólnoty, ale powiem wam więcej. Ja bym chciał, żeby bramkę strzelił Riyad Mahrez. To by było coś nieprawdopodobnego. O, o uwaga, kto? No Wan-Bissaka, ale wygrywamy tarczę dobroczynności. <laughs> <laughs> A wy chcecie go wypożyczyć. Myślałem, że chcecie go kupić, ale nie, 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 nie. Guedes jest już, jest już teraz bardzo, bardzo ważnym elementem tego składu. On będzie w tym momencie zmieniał Ronaldo częściej niż możecie się spodziewać. Zainaugurujmy nowy sezon Premier League i wracamy do standardowej, codziennej symulacji. Moi drodzy, zwycięstwo dwa do jednego. Zwycięstwo z Aston Villą, zwycięstwo z West Hamem i zwycięstwo z Brentford. Zaczynamy perfekcyjnie. I niestety, moi drodzy, stało się to, co niektórych kibiców piłki nożnej z pewnością będzie przerażać. trzydziestoośmioletni Cristiano Ronaldo ma obecnie tyle samo overalla co Goncalo Guedes. A dziękuję, dziękuję. Statuetki i nagrody menedżera miesiąca to ja już kolekcjonuję. Czas w końcu skupić się na tym, po co tutaj przybyliśmy. Liga Mistrzów idzie nam perfekcyjnie. Dwa mecze, dwa zwycięstwa. No i to jest wejście smoka. Cristiano Ronaldo kończy wrzesień z przytupem. Pokazał Guedesowi, jak to się robi. Stary, ale cały czas jary. W grupie Ligi Mistrzów mamy jeszcze Benfikę i mam wrażenie, że stać nas na wyjazdowe zwycięstwo, co tylko i wyłącznie nasz skład potwierdził. Ej, to jest takie szybkie! Dokładnie tak wygląda nasza grupa. Szachtar Donieck, Roma, Benfica i Manchester United. David De Gea, najwięcej czystych kont. Pięknie rozwijający się Aaron Wan-Bissaka. No to jest przecież samograj. Żeby z Ligi Mistrzów wyjść, trzeba to potwierdzić również tymi rewanżowymi pojedynkami. Co zrobiliśmy z Benficą, co mam nadzieję zrobiliśmy też z Romą i moi drodzy, z Chelsea remis, ale no myślę, że to jest wyśmienity miesiąc. Grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli ostatnie dni przed okienkiem transferowym, rozpoczynamy zwycięstwem z Manchesterem City i kompletem zwycięstw w Lidze Mistrzów. Sześć wygranych meczów w Lidze Mistrzów. Do tego, jak sami widzicie, świetnie się to wszystko układa w lidze. Oj, a nie, myślałem, że coś się skomplikowało, ale nie. I nawet gramy ten mecz trzydziestego ze względu na pewnie pucharowe starcie. Matko Boska! Kiedy my ostatni raz przegraliśmy mecz? Znowu dwa remisy. Tutaj nie ma porażki. Tutaj nie ma porażki. Tutaj jest porażka szesnastego września z Liverpoolem. A, czyli my już gramy półfinał Carabao Cup. Matko Boska, my zaraz pod czwórną koronę zrobimy tym Manchesterem. Kolejna nagroda dla menedżera. Nie, Ronaldo osiemdziesiąt cztery, nie pokazujcie mi tego. A to niech będzie, przesymulujmy już sobie ten półfinał ze Spurs. Zobaczmy, jak nam pójdzie. A... O! Przegraliśmy. No to świetnie. Z przykrością muszę stwierdzić, że Goncalo Guedes nie spisuje się najlepiej jako nominalny napastnik. Ja wiem, że z perspektywy na to można popatrzeć i stwierdzić, hej, siedem bramek, sześć asyst, ale to jest zawodnik, który gra każde spotkanie od A do Z, a w Premier League ma tylko sześć goli.
To już Cristiano Ronaldo ma więcej wchodząc z ławki rezerwowych. Dlatego też trzeba odpalić prawdziwą petardę transferową i wykupić Duszana Vlahovicia z Juventusu. sto jedenaście milionów plus Goncalo Guedes. Taka oferta jest na stole dla Juventusu, nawet się nie zastanawiali, ale teraz czas jeszcze podpisać kontrakt z samym Duszanem. Witamy pana Duszana Vlahovicia, nasz nowy numer dziewięć w Manchesterze United. A co do drużyny roku UEFA, znalazł się tutaj z Manchesteru United De Gea, Shaw, Varane, Fernandes, Neves, De Jong i Sancho. Tak więc letnie okno transferowe kończymy sprzedażą Guedesa i Lindelofa, a zakupem Duszana Vlahovicia. Ulala, moi drodzy, jedna ósma Ligi Mistrzów i F C Barcelona, konkretniej remis z F C Barceloną. A tutaj wyjazdowy mecz pucharowy z Tottenhamem, który pewnie wygrywamy. W Premier League po dwudziestu siedmiu kolejkach jesteśmy na dobrej drodze, żeby obronić tytuł. Natomiast w F A Cup znajdujemy się aktualnie w rundzie szóstej. W Carabao Cup aktualnie odpadliśmy, ponieważ pokonał nas Tottenham, a w finale wygrał Wolverhampton. Ale jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, to my trafiając na F C Barcelonę wylosowaliśmy całkiem ciekawie, a tak wyglądają pozostałe pary jednej ósmej finału. Czas zatem zacisnąć pasa i zobaczyć, czy jesteśmy w stanie odrobić straty. Tak jest! Wygrywamy z F C Barceloną. Piękna sprawa. W lidze też nam idzie trochę w kratkę właśnie, ale najważniejsze jest dla mnie to zwycięstwo z Barsą. A z kim mierzymy się w tym miesiącu w ćwierćfinale? Z Milanem. Jak widzicie, skład rozwija się pięknie. Madueke załapał formę i spokojnie, spokojnie to prawe skrzydło będziemy wprowadzać. Na wypożyczeniu jest oczywiście Elanga. Vlahović świetnie wkroczył w naszą drużynę. Timber prawie wyrównuje punkty overalla Varana, a Wan-Bissaka i Shaw grają szefa. Natomiast wypożyczeni zawodnicy, jak sami widzicie, robią robotę. Czas zatem na pojedynek z Milanem. Pierwszy mecz wygrany, drugi również wygrany, a w półfinale Ligi Mistrzów trafiamy na Manchester City, z którym zremisowaliśmy dwa do dwóch. Zatem wszystko rozstrzygnie się w meczu rewanżowym derby Manchesteru w półfinale Ligi Mistrzów, ale hit. W jednej ósmej trudna batalia z Barceloną. W ćwierćfinale gładka wygrana z Milanem, no i półfinał, w którym to rywalizujemy z Manchesterem City. A w drugim meczu Sevilla wygrała z Liverpoolem, wow! Ale niestety, ten mecz gramy na Etihad, więc musimy się tutaj skupić absolutnie do granic możliwości. Nawet wejdziemy sobie w konferencję przedmeczową, żeby szybko zmotywować nasz zespół. Absolutnie nie mam co zmienić w tej wyjściowej jedenastce, zatem czas przesymulować to spotkanie. Dwa do dwóch na Old Trafford i wygrana na Etihad. Duszan, Duszan, Duszan Vlahović. Zatem w wielkim finale Ligi Mistrzów zmierzymy się nie z Liverpoolem, a z Sevillą. Coś niemożliwego. W lidze mamy tak czy siak te dziesięć punktów przewagi, to jest coś po prostu niesamowitego. Nie wiem, jak do tego doszło, moi drodzy, ale naprawdę ten Manchester United jest po prostu samograjem. Czy my już graliśmy w ogóle puchar, jeżeli chodzi o Co się stało z Carabao Cup? Przegraliśmy w finale z Burnley, chcecie mi powiedzieć? No niemożliwe, zaraz to zobaczę. Czy my naprawdę przegraliśmy w finale z Burnley? Nie no, a nie, czekajcie, Carabao Cup, ja mówiłem o F A Cup. Nie, nie w fina... Finał Swansea Southampton, ale jazda! Tak, przegraliśmy z Burnley, ale w rundzie szóstej. Dobrze, dobrze, te F A Cupy, Carabao Cupy nas w tym momencie interesuje. Obrona mistrzostwa, która właśnie stała się faktem. Ale i wielki finał Ligi Mistrzów. Moi drodzy, Manchester United mistrzem Anglii. Drugi raz z rzędu. Po prawie dziesięciu latach absencji Manchester United to robi. Znowu. I ta ekipa, muszę wam powiedzieć, stanęła na wysokości zadania. Jadon Sancho, Dusan Vlahović, teraz Madueke, ale w połączeniu z Elangą i Mahrezem. Bruno Fernandes, Frenkie de Jong, Ruben Neves, Van de Beek, McTominay, Jurrien Timber był absolutnym strzałem w dziesiątkę, naprawdę petarda. No i Cristiano Ronaldo, który ogłosił, że po tym sezonie zakończy karierę. Myślę, że będzie mógł z czystym sumieniem ją zakończyć, zdobywając z Manchesterem United Premier League i mam nadzieję, że sięgając po Ligę Mistrzów. Zatem czas na spotkanie, które zadecyduje, czy to wszystko, co tutaj robiliśmy, miało jakikolwiek sens. Wielki finał Ligi Mistrzów, w którym Manchester United, no nie ukrywam, raczej w roli murowanego faworyta będzie mierzył się z Sevillą. Zatem, moi mili, weźmy udział w konferencji, zmotywujmy nasz zespół do granic swoich możliwości, jak tylko się da i ruszmy na ten mecz. Bo ja chcę zobaczyć piękne zwycięstwo, chcę zobaczyć ten zespół z pucharem za Ligę Mistrzów. Co do drużyny, która wyjdzie na to spotkanie, wyjdzie na razie taka ekipa. Ale co się będzie działo dalej, to już zobaczymy. De Gea, Wan-Bissaka, Jurrien Timber, Rafael Varane, Luke Shaw, Ruben Neves, Frenkie de Jong, Bruno Fernandes, Madueke, Dusan Vlahović i Jadon Sancho. Natomiast skład Sewilli: Dmitrowicz, Upamecano, Klostermann, Diego Carlos, Acuna, Declan Rice, Parejo, Oscar, Ocampos, Suso i Osimhen. Moi drodzy, paradoksalnie wcale ten skład Sewilli nie jest taki słaby, jak mi się wydawało, że będzie. Oni mają tutaj kim grać w piłkę nożną. My też mamy kim grać w tę piłkę nożną i mam nadzieję, że zespół grający w czerwonych trykotach stanie na wysokości zadania. Już się rozpędzamy skrzydłem, zagrana piłka do Jadona Sancho, ten próbował oddać na przedpole, ale piłkę przejęli zawodnicy z Hiszpanii. Jadon Sancho, bardzo ładnie zostało to rozegrane i zobaczymy, może teraz się uda. Madueke, jest świetne wdarcie się w pole karne, ale niestety Bruno Fernandes nie był w stanie pokonać bramkarza. Teraz jeszcze Bruno dośrodkowuje, ma piłkę Aaron Wan-Bissaka, Fernandes, dogranie do Vlahowicza, Vlahović do Jadona Sancho, jeszcze raz na przedpole, Sancho, Vlahović! Jest gol! dwudziesta siódma minuta, Dusan Vlahović otwiera wynik finału Ligi Mistrzów, strzelając bramkę w dwudziestej siódmej minucie spotkania. Ale teraz Sevilla, oni cały czas są niebezpieczni, nie możemy zapominać o tym zespole. Rozpędza się lewą stroną Sevilla, są już w naszym polu karnym, ale to wszystko wyjaśnia Jurrien Timber. Jurrien Timber, który gra szefa, moi drodzy, naprawdę.
Rozwinął się w ciągu dwóch sezonów na poziom nieopisany i przede wszystkim niespodziewany przeze mnie. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach oddaliśmy jako jedyni celny strzał, co za tym idzie, jako jedyni zdobyliśmy bramkę. Ruszamy z kontrą, bardzo dobrze to wygląda. Jadon Sancho odgrywa do Vlahovicia, tutaj jest jeszcze podłączony Sancho! I zmarnował tę sytuację, ale Jadon Sancho niestety nie jest w najlepszej formie w tym meczu. To samo można powiedzieć o Madueke. Myślę, że trzeba zrobić jakąś zmianę. Madueke zamyka usta hejterom. Madueke zdobywa bramkę w finale Ligi Mistrzów. Coś niemożliwego. Za Jadona Sancho na murawie pojawi się Cristiano Ronaldo. Wielki powrót C R siedem, powrót na skrzydło w finale Ligi Mistrzów, kiedy on zdobędzie ten puchar. Mam nadzieję, że już ta drużyna nie wypuści go z rąk, bo po co miałaby go wypuszczać? Gramy swoje, jesteśmy lepszą, skuteczniejszą drużyną, więc trzeba to podtrzymać do samego, samego końca. Zagranie piłki na skrzydło, Sevilla na wysokości naszego pola karnego, świetnie, to jednak Geertruida wprowadzony z ławki rezerwowych wyjaśnia. I teraz mamy okazję na przeprowadzenie akcji, która już absolutnie ustawi ten mecz. Jeszcze Cristiano Ronaldo, Duszan Vlahović, ale zgubił ostatecznie Serb tę piłkę. Może teraz, może jeszcze się uda Sewilli, mam nadzieję, że nie, a jednak coś tu się wydarzyło, na całe szczęście to był tylko i wyłącznie spalony i to już jest, moi drodzy, dziewięćdziesiąta minuta i rusza już z kontrą Madueke i Madueke będzie musiał to zrobić, widzę cię tam Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo strzał, nie ma bramki, może jeszcze dobitka. Panie sędzio, proszę kończyć ten mecz, my chcemy wznieść ku górze ten puchar i tak się stanie. Frenkie de Jong z kontuzją grał, ale zrobił to naprawdę jak prawdziwy mężczyzna. Zacisnął zęby, a teraz, moi drodzy, oni celebrują. Manchester United wygrywa Ligę Mistrzów. No dam sobie rękę uciąć, że to jest obrazek, za który wszyscy kibice United daliby się po prostu pociąć. Nie dowierza Bruno Fernandes, nie wierzy Jurrien Timber czy Frenkie de Jong, ale ten projekt stworzony przez Erika ten Haga, ta naprawa Manchester United okazała się być sukcesem. Jeśli mam być szczery, to w porównaniu do reprezentacji Polski Manchester United jest samograjem, ale samograjem, który na koniec tego sezonu i tak wzniesie ku górze najważniejsze piłkarskie trofeum na starym kontynencie. I ta cała transformacja tej drużyny przebiegła szybko. A jak szybko? Dokładnie tak szybko, jak szybki jest procesor Intel Core i pięć, który znajduje się właśnie w tym laptopie, na którym to rozgrywaliśmy. A ja, moi drodzy, muszę poważnie przemyśleć przeprowadzanie wszystkich karier symulowanych na komputerze, na pececie, bo to tutaj działa po prostu bajecznie, ale spójrzcie na te obrazki, spójrzcie na to, jak to wygląda, jak pięknie to wszystko widać. Moi drodzy, Manchester United dwa razy mistrzem Anglii, i mistrzem Europy. Na sam koniec tego materiału chciałbym raz jeszcze przypomnieć, że partnerem tego odcinka oczywiście był Intel i Asus. Dziękuję za dostarczenie do testów tego cudeńka, jest świetne i muszę szczerze powiedzieć, że daje mi to sporo do myślenia w kontekście przeprowadzania karier. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, wy wszystkie informacje co do tego laptopa znajdziecie oczywiście w opisie. Zapraszam Was tam bardzo serdecznie i na razie i pa pa. Cześć!